Dobry, dobry wieczór. Nie, nie dobry wieczór, dzień dobry. Z samego rana. Kochani, przychodzę z lejwiczkiem. Chciałam wam pokazać ogrodu troszeczkę, kawałeczek. Chciałam, żebyście posłuchali. Trochę chyba bałaganu pokazałam. Może go powinnam zasłonić? O tak. <clears throat> Tam mam kompostownik, o, ale on taki niewyględny. <clears throat> Także nie wiem, czy jesteście, czy was nie ma. Czy ja w ogóle ten live umieściłam jako publiczny, także jak ktoś mnie widzi albo słyszy, niech się odezwie, hello, gdzieś tam. O, jest pierwsza łapka w górę, no to dzięki. Malinowa truskawka, dawno cię nie widziałam, gdzieś ty się podziewała ostatnio. Także kochani, witam, witam. Miałam wyrzuty sumienia, czy w ogóle nagrywać czy coś dzisiaj, ale już nagrałam film i tak chcę resztki tego filmu wam tu wrzucić. Tak, ten niewyględ-, niewyględny fragment tutaj to jest, to jest taka kompostownia moja. Tam są krzaki dla jeży zostawione. Ojej, jak wy zaczęliście dużo pisać. Tylko słuchajcie, ja nadaję z telefonu i to będzie mi znikało, także już nie wrócę, najwyżej później. Chociaż czasem ten live z telefonu się, czat z telefonu się nie nagrywa. Chcę wam pokazać papieróweczki, kochani. Po to przyszłam, żeście posłuchali ogrodu i powąchali. To są spady, one nie wyglądają dobrze, ale zapach, jakie to aromatyczne jabłka, kochani. Ja żałuję, że nie zrobiłam jakichś przetworów, bo nie zrobiłam ocet z papierówek, ale to nie to samo. Także tak, kochani, piękne papieróweczki już miały na kompost lecieć tam, ale tak sobie myślę, no przecież pachną tak nieziemsko. Czerwone papierówki, ojej, no to będę szukała gdzieś tam w internetach. No ale te białe robią też wrażenie. I to jest taka klasyka papierówkowa, także naprawdę, jak mnie ogląda ktoś, ja już dzisiaj film nagrałam o tym, ale powtórzę się, ktoś, kto robi perfumy, to słuchajcie, papieróweczka, po prostu to jest tak arom-, dlaczego te jabłka przetrwały, mają taki aromat, co musi być w nich coś niezwykłego, skoro tak, tyle przetrwało. I wydaje mi się, że taka papierówka, to ona musi być taka właśnie jakaś poobijana, że to takie ładne, no to takie może trochę ma-, mało prawny w nich jest o papierówkach. Także dzięki za wszystkie miłe słowa pod adresem ogrodu. Ja po prostu tu niewiele robię. Nie przerabiam. Takie perfumy, tak, D K N Y to jest motyw jabłka, tam jest chyba kilkadziesiąt tych flankerów. Dobrze wyeksploatowany. Także, no słuchajcie, pamiętajcie, to co widzicie w social mediach, na ekranie, to jest takie trochę złudzenie. Jak ja bym tu przyszła nagrywać dwie godziny później, to już by tak nie było ładnie. Pyszne placuszki z papierówką. Jakie placuszki? To piszcie przepisy. Takie smażone, takie racuchy, tak? No to może jeszcze parę którychś wybiorę, bo widzicie, one już takie wszystkie wymęczone. Ale może na drzewie jeszcze kilka jest, to może by takie były.
Niewymęczone. No ale w każdym razie zapach niesamowity. Nie wiem skąd słowo papierówki, ale chyba od tego, że ona ma taką strukturę kiepskiej jakości, papierową można powiedzieć. No da się to palcami. Na kompocik. No kompot można było zrobić rzeczywiście. Tak. Ale najlepiej pachną chyba te ze skórką. Wiecie co, całe to. Ta skórka musi być też aromatyczna bardzo. No może się warto zająć we wrześniu jabłkami, nutą jabłka w perfumach. No bo tak, morele mamy w tym miesiącu, więc jeśli coś Wam się jeszcze morelowego przypomni, to piszcie, dajcie znać. Tak, niech te... Ja tu generalnie mam bardzo mało miejsca, bo Lalusia mi tutaj, moja asystentka tu sobie leży. One wszystkie są, tylko te moje zwierzaki tylko niewidoczne. A chcę Wam się z Wami podzielić taką jeszcze refleksją o pani Walewskiej. Perfumetka pani Walewskiej, która ma datę maj dwa pięć. Nie pachnie jak ta stara pani Walewska, chyba że z jakimś czasem, z czasem dojrzeje. Zaraz ją tu gdzieś mam, to wam zaraz pokażę. W filmie będzie więcej, ale film znowu wyszedł rozgadany, bo taki trochę niezaplanowany. Właściwie to miałam nic nie nagrywać, ale jak zobaczyłam, dzień dobry, dzień dobry, witam się ze wszystkimi, po prostu nie mogę z każdym z osobna, ponieważ nagrywając z telefonu, czy nadając z telefonu, gdzieś mi tam znikają te y, wasze komunikaty. Także kochani, ta perfumetka, ja ją dostałam oczywiście do testowania od marki. Ona pachnie jak, właśnie nie jak te pani Walewskie, y, przynajmniej na razie, może, może tam rzeczywiście proces jeszcze maceracji zachodzi, nie jak ta pani Walewska. Czy to jednorazowa sytuacja, tylko pachnie jak bardzo blisko, inaczej. Jak chcecie zrozumieć, jak pachniał ten zapach, nie płacić setki yy, czy tysiące monet za Soir de Paris. Tak wyglądał kartonik, a mój jest niestety już wybrudzony. Co tam się stało? Które po prostu to jest reedycja tego klasyka z lat dziewięćdziesiątych, też już go nie ma. Tak dziwna historia z tym Soir de Paris. Także Bourjois powinno się ogarnąć, wziąć za siebie, wprowadzić Ewazję na nowo, Soir de Paris. Także bardzo blisko tegoż Soir de Paris jest ta najnowsza perfumetka w tym opakowaniu. I tak jak mówię, patrzcie na daty. Chyba że znajdziecie flakoniki i jak będzie, nie wiem, okolice maja dwadzieścia pięć albo po, to najprawdopodobniej będzie ten zapach. zapach. Ja poszukam jeszcze teraz gdzieś w internetach. Nie, nie w internetach, w drogeriach. Także ten. Ja kupiłam czyste perfumy Chanel numer pięć, coś, coś wspaniałego. trzydzieści mililitrów, o, to duża pojemność. Yy, I tak dalej. Ładniejsze niż woda perfumowana. W ogóle jeśli chodzi o Chanel, to pamiętajcie, że woda toaletowa, woda perfumowana, a teraz jak się okazuje także perfumy, to są zupełnie różne opowieści. Także słuchajcie, nie wiem co to... Aha, to są te pa-, papierki.
Znikają mi wasze komentarze. Chyba że ktoś coś napisze, to się pojawi, to wtedy odpowiem. Na wszelki wypadek się ze wszystkimi witam. Dobrze. I teraz tak, słuchajcie. Wiecie, że ja tutaj z takich ciekawostek, z nowości, bo to live jest chyba dobrym miejscem. Bardzo YouTube poszedł w stronę współpracy z A I i mi tutaj A I czasem podpowiada odpowiedzi dla Was, jak wypiszecie komentarze. To powiem tak, że się nie zdziwcie. I co, co mnie zafrapowało, że po prostu A I pisze te komentarze w taki bardzo grzeczny, uprzejmy sposób, jest taka, taka, taka akuratna ta odpowiedź. Może to jest droga, może warto właśnie odejść od tego tam, tych deliberacji eksperckich na korzyść właśnie takiego no, grzecznego, ale nic nieznaczącego po prostu y, takiego small talku. Może powinniśmy się wszyscy tego small talku nauczyć, niech nas inteligencja tego nauczy. I teraz tak, kochani, byłam ostatnio znowu w drogerii Rossmann przewąchać jeszcze raz to Azzaro Pour Elle. I powiem tak, bardzo długo i bardzo dobrze się utrzymuje na rękawach. Zostawiłam sukienkę, w której byłam i ona wisi już tydzień. I ten Azzaro Pour Elle bardzo dobrze pachnie i długo się utrzymuje. To jest taki zapach z pazureczkiem. Natomiast perfumy, te, o których mówiliście, Azzaro Mademoiselle, po prostu one pachną troszeczkę w stronę Light Blue Dolce Gabbana, przynajmniej te różowe. Ale wąchałam też dzisiaj zielone, bo zielone sobie akurat kupiłam. No to rzeczywiście taka ładna, niezobowiązująca woda owocowa. Także słuchajcie, czasem jest tak, że w internecie ludzie piszą, w mojej opinii straszny, no ale tak nie można. Wydaje mi się, że trzeba wiedzieć, kiedy można tak pocisnąć po produkcie. Tutaj bardzo przyzwoity produkt na powrót do pracy. Także jeszcze raz wracam, żeby, żeby jednak ten przekaz był, bo też czasem jest tak, wiecie, ja publikuję film, a jest taka cała grupa odbiorców, którzy tylko komentarze czytają. Albo są po prostu wzrokowcami i właściwie może być tak, że mój przekaz, gdzie ja się staram przeanalizować, wącham, yy, poświęcam na to czas, a ktoś przychodzi i mówi, nie, te perfumy się do niczego nie nadają. Jakby się nie nadawały, to tak szczerze powiedziawszy, ja bym w ogóle sobie yy, po prostu bym przemilczała ten produkt. Ale jak już mówię, że nie najgorszy, to myślę, że warto się nad nim pochylić. Także jakby mm, odbieram to wtedy taki, taki głos jako wprowadzanie w błąd. Nie wiem, nie wiem do czego to zmierza, ale tego jest dużo w internecie, także na to uważajcie. Druga rzecz, na którą Wam chciałam zwrócić uwagę, więc tak, A I podpowiada odpowiedzi na komentarze, więc się nie zdziwcie, jak czasem będzie taki jakiś taki politycznie poprawny, taki właściwie trochę neutralny. Widać, jest to ważne. Ja pamiętam, jak właśnie zaczynałam tutaj pracę, to bardzo dużo ludzi mi zwracało uwagę, po co ja odpowiadam na komentarze. No, YouTube podpowiada, daje gotowe podpowiedzi przy użyciu A I. I one są sensowne i na temat. Na przykład tam pod tym komentarzem, gdzie ktoś napisał pod ostatnim filmem o szkodliwości perfum, no to A I podpowiedziało, że no to jest to trudny temat, ale trzeba się z lekarzem skonsultować. No, człowiek by inaczej napisał, ale widać było, że ta, ten komentarz był przeanalizowany przez to A I, groźne narzędzie. Yy, także tak. Druga taka ciekawostka, słuchajcie, tu jedna pani podpisuje się M J K, ma taką różyczkę jako zdjęcie profilowe. Skorzystała już z takiej opcji, tu jest tak zwana społeczność, wy możecie publikować posty tutaj. Także tam jest taki post o, na Dzień Kota z flakonikami w kształcie kota, no to to jest post od widza, to wy też możecie takie publikować. YouTube do tego zachęca. Widzę, widzę, że YouTube po prostu chce jakby no, nową jakość wprowadzić, właśnie więcej interaktywnych działań. Moim zdaniem da radę i ten TikTok oczywiście jako konkurent jest narzędziem dużym i ważnym, ale jak czytam komentarze od widzów na TikToku, a tutaj to jest przepaść po prostu. Na TikToku jest zupełnie inna publiczność. Dużo jest takich osób bardzo agresywnych, nieprzyjemnych. Także to docelowo na TikToku może się zemścić, bo ludzie nie lubią takich miejsc, gdzie na przykład są atakowani. Dla mnie to jest też szczególnie ważne. Ja nie wszystkie Państwa komentarze widzę, ale czasem właśnie ostatnio przez przypadek znalazłam człowieka, który atakował innych widzów i do tego zablokowałam, ale dopiero po jakimś czasie. Nie wiem, jak to jest, że nie wszystkie komentarze widzę. To znaczy widzę od razu, jak się coś nowego pojawi, a potem jak jest już odpowiedź, te dyskusje, to czasem nie dostaję powiadomień. Nie wiem, od czego to zależy. I też zdarza mi się, ostatnio mi się też to na Instagramie zdarzyło, kasować komentarze przez przypadek. I to nie jest wcale tak rzadko, ponieważ jak się na telefonie pracuje, to wtedy tak. To wiecie, to jest moment. Jak chcesz coś dotknąć, odpowiedzieć, to, to telefon pod tym względem jest groźny. Nie wiem, czy sprawdzaliście to, co mówiłam w ostatnim filmie, to też chciałam Wam powiedzieć, że ten Bright Crystal Absolu to jest taka opowieść, która ma wspólny mianownik z tym Chanel Chance, tą, tą najnowszą edycją. Eau Splendide. Także proszę korzystać ze społeczności, bo ostrzegam, sama tam będę szaleć. Także piszcie, słuchajcie też, no, jest coś takiego, to pani się odezwała, fajnie, że się odezwałaś, nie wiem, jak masz na imię, to możesz, ale M J K niech ci będzie, że jesteś kat, M J K. Yy, także tak, porównajcie to. Generalnie w perfumach tak jest, że yy, słuchajcie, dwadzieścia lat po premierze jakiegoś wielkiego hitu, a Bright Crystal był wielkim hitem, miał premierę w dwa tysiące szóstym, Absolu chyba dziesięć lat później. Czyli słuchajcie, dwadzieścia lat temu pewna grupa społeczna była po prostu no, bardzo, bardzo młoda. Powiedzmy, wąchała może jako perfumy mamy, pierwsze perfumy mamy i teraz ten motyw wraca. Bardzo podobnie było z perfumami Gabriela Sabatini. Perfumy to ważna część kultury, dlatego dziwi mnie jej brak w niektórych komentarzach i miejscach. Magdalena, właścicielka kota Lokiego, księcia ciemności, ukłon do ziemi. <laughs> No to pozdrawiamy Magdalenę, możesz publikować, słuchajcie. Także tak, przypominam, jest rubryka społeczności, to, to YouTube niedawno to wprowadził. Korzystajcie z tego. Możecie wy publikować posty tutaj. No zobaczcie przynajmniej, jak to działa. Inni się wam pewno wam odezwą. Także tak, dwadzieścia lat po Gabrieli Sabatini był Alien. Bardzo, praktycznie bardzo podobny zapach. dwadzieścia lat po Versace Bright Crystal jest Chanel Chance Eau Splendide. I myślę, że wiele takich zapachów, które nagle wyrosły, nie wiadomo dlaczego, to właśnie to może być odpowiedź, że jest, wchodzi do perfumerii i może sobie pozwolić na kupowanie perfum grupa ludzi, którym ten zapach się kojarzy dobrze. Miejmy nadzieję, że zapach mamy kogoś z otoczenia, to jest zapach, ktoś dobrze kojarzy, bo to różnie, niestety, różnie w życiu bywa. Yy, tak. Coraz więcej się mówi o toksycznych relacjach z matkami. Jest to bardzo duży problem, zważywszy, że no jest ten, ta presja społeczna, że żeby no, jakby nie mówić o tym i nie myśleć. No ale słuchajcie, jak ktoś pracuje społecznie, to wie, ile tragedii jest przez to, że rodzice są niewydolni wychowawczo. Często też no, jest dużo teraz takich książek nawet. Ach, może, może innym razem. No, czasem po prostu wręcz celowo krzywdzą dzieci. No. Emocjonalnie to nie musi być wprost po prostu. Także mam nadzieję i życzę tylko wszystkim, żeby te zapachy z domu były tylko pozytywne. Dobrze, kolejne ciekawostki, które, na które Wam chciałam zwrócić uwagę, to właśnie to, że tak, po każdym moim filmie perfumy drożeją o dziesięć złotych. Te, które Wam pokazałam, te morelowe, daleko już są o dziesięć złotych droższe. <laughs> No tak jest, tak to już jest. Co z muzeum zapewne nieraz pytacie. No sami widzicie, ta afera z tym K P O pokazała, że po prostu, żeby otrzymać jakąś dotację, to po pierwsze jest potrzebne jakieś takie przełożenie polityczno-towarzyskie. No, A nawet jak ktoś się jakimś cudem gdzieś tam, powiedzmy, do tych pieniędzy dostanie, to przez wiele lat jeszcze może być kontrolowany, a rozliczyć taki projekt unijny to jest naprawdę, słuchajcie, wyzwanie. Coś mi się tu już poprzestawiło. Może tak. Troszkę. Już mi głowę obcina. Aha, bo ja wam chciałam te. Pamiętajcie, kończy się sezon na pięknie pachnące jabłka. Jabłka w ogóle pięknie pachną, ale papierówki to w ogóle sztos. I tu jeszcze dziewczyny pisały, że były czerwone, mają papieróweczki. Ciekawe, czy te czerwone tak pachną. Także to tyle z muzeum. Ja po prostu robię to, co ja zrobić mogę, w czym mi nikt nie przeszkodzi, czyli po prostu zbieram, co się tylko da. Mam już bardzo dużo w zasadzie tych artefaktów. Już by można było tworzyć muzeum, ale po prostu kopać się z urzędnikami, bo to wiecie, politycy politykami, ale jeszcze jest ta administracja. To są ludzie, którzy już można powiedzieć od pokoleń w tej administracji siedzą. No i koncentrują się na tym, żeby yy, spokojnie sobie pracować. Czyli żaden jakiś nowy, nowatorski projekt, to moim zdaniem, bez jakiegoś takiego odgórnego, to znaczy moim zdaniem ja to wiem, się nie przebije. To, to słuchajcie, to jest od poziomu nawet takiego najniższego, bo te pieniądze unijne są dzielone na przykład gdzieś tam na poziomie jakichś takich lokalnych grup działania. Dobrze być znajomym albo krewnym królika. Tak, tak, bardzo bliskim znajomym, bo samo to, że się na przykład gdzieś tam mm, pomagało politykowi na jakimś etapie, organizowało się mu spotkania, także w jakimś sensie jest się człowiekiem może zaufanym, to jeszcze jest za mało. To jeszcze muszą być jakieś inne. Także wypadałoby zrobić muzeum ze składek, z drugiej strony muzea już zarabiają. Zwróćcie uwagę, Muzeum Zabawek najpierw powstało w Karpaczu, a w tej chwili już jest w Krynicy. I jak zajrzycie na ich stronę, to oni biorą środki unijne, ale oni już działają. Już jest obiekt jeden, no to zrobili, bo najprawdopodobniej dostawali eksponaty od ludzi, więc zrobili drugi w Karpaczu, w, w Krynicy. Także byłam tam ostatnio, bardzo dobrze to wygląda. W Karpaczu nie byłam, to może do Karpacza trzeba się wybrać. Także jest Muzeum Brudu i Mydła. Generalnie te bilety do tych muzeów nie są tanie, więc one mogą na siebie zarabiać, bo to też kilkadziesiąt złotych, chyba nawet w sto. A ulgo, ulgowe bilety to są tam o pięć, kilka, nie wiem, procent tańsze ledwie od wersji podstawowej, więc no, to działa. Zresztą chyba taki jest teraz yy, taki, taki trend po prostu takiego odpoczywania. Tak a propos turystów, słuchajcie, bardzo dużo teraz szaleje filmów na TikToku o tym, jaki czysty jest Kraków i Polska. Kraków na przykład. Jak ja to opublikowałam gdzieś chyba rok temu, to ja po prostu wpadła to jakaś hejterka i to po prostu tak mnie prześladowała, że to nieprawda, że wszystko śmierdzi. Nie wiem, o co chodzi z, tym, z tą narracją, z taką pedagogiką wstydu, kiedy autentycznie turyści tu zachwycają się Polską.
I to już od kilku lat. No, dziwne, dziwne. Czerwone bardzo słodkie. Teraz mówimy o czerwonych papierówkach. Stara odmiana, dawno temu kupiona w centrum ogrodniczym. I już mi zniknął komentarz, później sobie doczytam. Także czerwone papierówki, tutaj ktoś podpowiada. I że to jest odmiana stara. Być może zniknęła. Także słuchajcie, tak to jest turyst, na turystykę to mnie tak bolało, jak ja słyszałam, wracając do tego, tych pieniędzy z K P O, do tej turystyki, do tego jakiegoś takiego zafałszowanego obrazu Polski. Tak mnie to bolało, że Magda Gessler pół miliona wzięła. To za pół miliona to już można by ruszyć z takim muzeum. No może trzeba się rzeczywiście koło tych urzędników więcej pokręcić. Uch, no ale to... To znaczy mam jakieś projekty, to znaczy mniej więcej wiem, jak można by to ugryźć. No myślę, myślę. Na pewno, jak wspomniałam, powtórzę się. Można też robić to małymi krokami, gromadzić kolekcje. To jest też ważne. No i teraz a propos tego Notino, tutaj był taki temat, że tam z tą paczką coś nie wyszło. Po prostu ja nie mam żalu absolutnie do Notino. Oni chcieli bardzo dobrze. Zrobili paczkę z napisem du, Notino. Douglas też ma. I, i ja aż tak często w Douglasie nie kupuję, ale nigdy, tylko odbierałam w paczkomacie, nigdy nie było problemów. Także tutaj myślę, że do Notino chyba nikt nie ma żalu. Wymieniają, stoją na, jakby na wysokości zadania, nie robią problemów. Natomiast no, chyba rzeczywiście chcieli dobrze, a ten jednak napis chyba nie jest dobrym pomysłem. Nie wiem. Jak uważacie? <clears throat> Chyba, <clears throat> przepraszam, <clears throat> chyba że chodzi o to, że ta kwestia tego, tego kuriera, bo tak jak kurier wkłada do paczkomatu, to tam są kamery. Gdzieś tam chyba na tej linii, jak się przekierowuje paczkę, chociaż na przykład wczoraj przekierow-, dwa dni temu przekierowałam paczkę, miał przywieźć kurier, dałam do paczkomatu, nie było żadnego problemu, no ale paczka była bez oznaczenia. Natomiast tam w tej żabce, nie wiem, no zobaczyli może Notino, to nie miało prawa się samo otworzyć, choćby nie wiem jak kurierzy rzucali, także tam musiało coś być nie tak. Tylko że zobaczyli perfumy dziwne, nie zobaczyli, że to arabskie, więc może sobie odpuścili. Jakby jakieś arabskie były, to pewnie by zniknęły. No, już nie mówiąc o innych. Także tak, kochani, to jak macie jakieś jeszcze tematy, to, to zapraszam, bo generalnie ja y, mówię tak, jak tych waszych komentarzy widzę je tylko przez chwilę, potem mi znikają. Także ogród, kiedy światło świeci z tamtej strony, jest y, przepiękny. Społeczeństwo pyta, jaka nuta na wrzesień. A nie wiem, czy nie taka. Nie wiem, czy nie taka. Yy, po prostu tylko tak, czy ona we wrześniu będzie dobrze pachniała. Chyba że już z cynamonem. Bo wrzesień jest taki chłodnawy. Jabłko jest takie świeże, rześkie.
A będę tu miała i renety, będę, to moja propozycja, ale wy też możecie dawać propozycje zapachu na wrzesień. Także piszcie. Ja tak zwykle kieruję się intuicją i czekam, yy, yy, czekam do ostatniej chwili. Tu piszecie o jakichś promocjach. Ja nie wiem, to spróbujmy to. Tu jest ta, ta opcja właśnie w społeczności, to wrzucajcie tam. <clears throat> To znaczy tak, ja nie mam nic przeciwko wszystkim perfumeriom, ale jak perfumerie chcą się tu u mnie reklamować, to zróbmy deal. Wy też mnie zareklamujcie, drogie perfumerie. Czyli jest perfumeria X, niech ze mną wywiad przeprowadzi i niech chociaż tydzień na pierwszej stronie ten wywiad ze mną jest. Pokażę książkę. No to to jest bardzo proste. Jeżeli ja mam perfumeriom wyświadczać przysługę, no to wyświadczajmy je sobie wzajemnie, pomagajmy sobie. Ja bardzo wielu perfumeriom pomogłam i myślę, że bardzo wiele perfumerii bardzo dużo na mnie zarobiło, bo pamiętam na przykład Aqua Allegorię, no to miewały nawet ceny dwucyfrowe, a w tej chwili to już chyba trzysta złotych to jest taka średnia cena. Średnia. <clears throat> Także tak, pomogłam perfumeriom posprzedawać rzeczy, które ewidentnie nie umieli tego sprzedać. No taka jest prawda. Także droga perfumerio, chcesz się reklamować, no niech to biegnie i mowa jest do wszystkich perfumerii, do niszowych, do niszowych perfumerii, do perfumerii nieniszowych. Po prostu no, no to tak działa. Ja, bo ja to odbieram tak, że po prostu perfumerie bardzo chętnie tutaj umieszczałyby linki i różne no, swoje produkty. Czyli okej, jestem dobrym nośnikiem informacji, ale jeśli trzeba by przekazać informację o mnie, że wydałam książkę, to cicho sza, no to wiecie. A zresztą pomoglibyście sobie, gdyby yy, powiedzmy informacje o waszych produktach, które gdzieś tam będą u mnie się pojawiały, gdybyście jakby wzmocnili Państwo, mówię, to ciągle do perfumerii adresuję, ten przekaz moglibyście właśnie w ten sposób wzmocnić, robiąc tu, nie wiem, jakąś info, jakiś wywiad, no. Tyle, no. Także pomyślcie Państwo o tym, to, to byłby po prostu, to byłoby takie przyzwoite. Także to tyle. Jeśli jeszcze macie jakieś pytania, to, to, to piszcie. Ja będę tam o jakąś markę było pytanie, ale to szybko znika. I ja zostawię Was już, żebyście mogli poświętować ten, no chyba piękny dzień, no i bardzo, bardzo upalny. Te upały są po prostu straszne. Słuchajcie, najlepiej się klikają a propos upału właśnie takie perfumy, takie filmy, perfumy na upały. Te dwa ostatnie filmy z paczkami to tak słabiutko się klikają. Czasem jak się film słabo klika, to ja mam błąd w ustawieniach A czasem po prostu, nie wiem, może ludzie powyjeżdżali. Tak powiem Wam a propos, jak już jeździcie, to bądźcie bardzo, bardzo ostrożni na drodze. Ja tu mieszkam blisko autostrady i powiem Wam, od godziny szóstej, od piątej cały czas widać, że karetki na sygnale gdzieś tam w stronę autostrady jadą. Także uważajcie na siebie. Słuchajcie, tu mam taką asystentkę. Pewnie ją kojarzycie, laluchnę. Zaraz przywróci. Może coś z miętą na te upały. No, mięta nie jest głupia. Sprawdzę prognozy pogody, ile jeszcze ta, te upały się utrzymają. No może rzeczywiście. Tak, mięta jest niezłą, niezłą nutą i, i ciągle gdzieś w jakimś zaskakuje w jakichś kompozycjach i można powiedzieć, że może to mięta, ale nie, na wrzesień mięta by się nie nadawała. Ale jabłko z miętą, jak ten słynny soczek, no nie wiem, nie wiem, może czas, żeby jako nuty na konkretny miesiąc na przykład łączyć jakieś nuty, jabłko, mięta. No nie wiem. Na pewno właśnie w perfumach Eros Versacego tam ta mięta jest takim składnikiem, bez którego te perfumy chyba nie byłyby tym, czym są. Chyba że coś pomyliłam, to możecie prostować. Także niektórzy się witają, a ja się już będę żegnać. Także tak, bardzo, bardzo dziękuję za wspólny poranek w ogrodzie. Nie wiem, która jest godzina, gdzieś pewnie koło dziewiątej. Wytrzymajcie jakoś te upały. Podaję pomysł na filmik perfumy o dziwnych, dziwacznych flakonach. No, jeszcze jak... Mhm. Napisz OK w nowym komentarzu, to mi się wyświetli. Pytanie do Magdy. Napisz OK, to wtedy... Bo coś tam było o tych dziwnych flakonach. To ja po prostu... Ja miałam taki film. Nie, nie raz zresztą tutaj. Ale może rzeczywiście warto wrócić, bo się, teraz się taki trend pojawił. Fetish Lavande nie znam. Aha, Louboutin. A Louboutin, tak, miał dziwne flakony, rzeczywiście. Bardzo dużo się pojawiło teraz dziwnych flakonów. No, Billie Eilish no to w ogóle nie ma perfum w normalnych flakonach. Teraz jakąś taką kostkę do gry losowej, do gier losowych, tego typu kostka. Ym, jako motyw we flakonie. No oczywiście te swoje starsze figurki. No i tego chyba trochę jest w stosunkowo krótkim czasie. Takie po prostu flakony jak, może nie tyle, że w stronę arabskich tak na bogato i, i takie rokokoko, tylko po prostu flakony o kształtach przedmiotów jakichś, albo ta, takie mini rzeźby, powiedzmy. Czyli tak jak Rochas jest ten Zadig Voltaire, bardzo, bardzo ciekawy. No, wydaje mi się, że ten trend się chyba dopiero zaczyna. A trend jest wtedy, kiedy w stosunkowo krótkim czasie takie perfumy, takich flakonów będzie więcej, bo to, że ileś lat temu powstał zapach czy produkt o nazwie Skandal i on miał dziwny flakon, to jest prawda, ale ja mówię o trendzie, który się teraz rysuje, także to Jeżeli zajrzymy, spróbujemy zlustrować świat perfum w ciągu ostatnich dziesięciu lat, to takich perfum znajdziecie, znajdziemy może nawet kilkadziesiąt, ale jeśli w stosunkowo krótkim czasie jest ileś premier w takich flakonach na granicy dobrego smaku kiczowatych, to może jest to jakaś konwencja. Zobaczymy, poczekamy, będziemy wyglądać. Tak jak kiedyś mówiłam, że szykuje się jakiś taki trend kosmiczny, no ze dwa trzy lata temu. To, to też były takie głosy, że absolutnie nie, że nie mam racji, że <laughs> ludzie takie rzeczy piszą. No a potem się okazało, że tak, jeszcze do tego były jakieś takie motywy w ogóle dookoła nas z tymi jakimiś kosmicznymi, kosmitami nawet, jakieś w Senacie, chyba w Stanach coś się o tym mówiło. Dziwne, bardzo dziwne. Także tak, kochani, odpoczywajcie. Jak jeździcie, to bądźcie bardzo, bardzo ostrożni na drodze, bo najwięcej wypadków na drodze, nie, to znaczy tych, które z, z tragicznym finałem y, mają miejsce nie wtedy, kiedy są złe warunki na drodze, tylko kiedy są dobre, kiedy są znakomite. Czyli jak tak świeci słoneczko, no to jak to tłumaczyli mi ludzie, że tak się chce docisnąć. Także uważajcie na siebie, nie, nie szalejcie yy, i odpoczywajcie, ładujcie akumulatory. Nie wiem, czy już jesteście po wakacjach, czy, czy, czy jeszcze przed. Może wrzesień będzie dla Was jakimś dobrym miesiącem na wakacje. No na pewno, żeby w nasze góry pojechać, to chyba w Tatry, to tylko wrzesień chyba wchodzi w grę. To, co się działo w lipcu i w sierpniu, było przerażające. No ale to dobrze, że ludzie sobie mogą pozwolić i jeżdżą. Dobrze, ja już będę kończyć. Kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas. Tutaj zaglądam już kątem oka, gdzie to się wyłącza. Także słuchajcie, jak zobaczycie, że się Wasz komentarz z czatu nie wyświetla, to możecie sobie go powtórzyć w formie normalnego komentarza, albo pamiętajcie o rubryce społeczności. Papa, tam też można.